Hej, hej Wam, witam Was na Waszym czytanku na maj z kart tarota. E, tak jak wcześniej robimy sobie rozkład na sferę miłosną i sferę zawodową, do tego karta rada i karta wyroczni jako taka dodatkowa wskazówka, przesłanie dla Was na ten miesiąc. Em, I sferę miłosną dzielimy sobie dla singli i dla tych, którzy są w jakiejś relacji. Pamiętajcie też, że część z Was może odnaleźć się w obu tych grupach, bo na przykład możecie być singlami, spotykać się z kimś, ale dalej uważać się za singli, więc odnajdziecie się i tu, i tu, albo na przykład macie już kogoś, ale jeszcze uważacie się za singli, czy też jesteście na przykład w jakiejś rozpadającej się relacji, ale wciąż jest to relacja, wciąż jest to osoba obecna w waszym życiu, więc też możecie odnaleźć się jako single i osoby w relacji. Też jeśli przekaz z wami nie będzie rezonował do końca, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, także nie ze wszystkimi może rezonować, no to możecie sobie też zerknąć na wasz znak księżycowy czy ascendent jako dopełnienie, może tam przekaz będzie dla was bardziej dopasowany. No i zapraszam też przy okazji w moją dalszą przestrzeń, czyli na Facebooka, Instagrama i zamkniętą grupę na Facebooku. Link znajdziecie w opisie tego wideo, czy też w opisie kanału. Przypominam też, że jest czytanie roczne, wciąż jest aktualne. Ono zawiera po jednej karcie jako taką główną energetykę każdego miesiąca, więc jest maj, więc dalej możecie sobie je obejrzeć na resztę roku. No i też jeśli czytanie będzie z Wami rezonowało, jeśli przyjmujecie przekaz, zostawcie łapki w górę, skomentujcie. Będzie mi bardzo miło też, jeśli dołączycie do mnie tutaj przez subskrypcję. No, także co, przechodzimy sobie do Waszego czytanka. No to zobaczmy sobie, co tam u Was, barany. Oj, coś nam wyskoczyło. W miłości, jeśli macie jakąś osobę, weźmiemy sobie, bo to pozytywna karta <laughs> będzie raczej. Zobaczymy, co jeszcze tutaj będzie do tego. Jeszcze jedna karta. No, ładnie to wygląda. I jeszcze karta rada dla Was. I single, co u singli? Barany, single w maju.
Jeszcze jedna karta dla singli. Jaka jest rada? I co u Was, barany, w sferze zawodowej, w pracy, w finansach w maju? I jaka jest rada? I jeszcze karta wyroczni. Trzeci znak ma tą samą kartę. Niesamowite, jak te karty się akurat w tym czytaniu majowych, w tych czytaniach majowych się strasznie powtarzają. Bardzo dużo w ogóle znaków ma jakieś nowe początki, jakieś zmiany. No ale też właśnie taki jest też okres taki astrologiczny, że właśnie dużo zmian takich pozytywnych, że właśnie bardziej wchodzimy już w tą pozytywną energię. No i też właśnie wiosna, już taki pełen rozkwit, także u wielu z Was, z tego co widzę, zachodzą zmiany, zachodzą pozytywne zmiany. No ale dobra, przechodzimy sobie do tego, co tutaj się pojawiło.
Wybaczcie, ale musiałam rozłączyć mikrofon, bo zauważyłam, że się rozładował, się wyłączył, a już właśnie na poprzednim znaku na rybach też mi się w trakcie wyłączył, później zauważyłam, więc część nagrania jest bez dźwięku. Także tutaj jak zobaczyłam, no nie mam już <laughs> trzeciego mikrofonu, także nie zdążę go podładować. Także stwierdziłam, że po prostu rozłączę, mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. I nagrywam bez mikrofonu, bo wolę uniknąć sytuacji, że nagle mi się wyłączy, nie zauważę, potem będę musiała Wam dogrywać dźwięk. Więc tak, jeśli chodzi o tutaj, co się pojawiło z tej karty wyroczni, już któryś znak ma tą kartę. Także tutaj mogą być właśnie jak najbardziej jakieś szczęśliwe zdarzenia, szczęśliwe zmiany, jakieś szczęście, no bo macie czterolistną koniczynkę, więc najprawdopodobniej bardzo dobrze wiecie, co to znaczy, spełnienie jakichś waszych życzeń. Także bardzo pozytywna karta, jeśli chodzi o, o tą kartę wyroczni, która się tu u Was pojawiła na maj.
No i też ona może mówić o takich synchroniczności, o znakach, także zwracajcie szczególną uwagę na znaki, które by Wam pokazywały, że jesteście na właściwej drodze, że właśnie w jakimś kierunku możecie iść. Wiecie pewnie, co to znaczy synchroniczność, czyli na przykład chcecie jakąś zmianę dokonać, coś chcecie zrobić, no i nagle dostajecie takie znaki jakby, że, że właśnie w tym kierunku macie iść, czy nie macie iść, także zwracajcie szczególną uwagę na to. Jeśli chodzi o Wasze relacje, tutaj no jakieś na, na pewno mogą zajść pozytywne zmiany, jakieś przebudzenie, czy jakieś transformacja, czy jakieś takie wewnętrzne obudzenie, także um, właśnie jakieś odrodzenie też. E, Także jak najbardziej w Waszej relacji, no tutaj wygląda bardzo pozytywnie, macie dziesiątkę, e, dziesiątkę monet, czyli takie mm, spełnienie i rodzinne, jeśli macie rodzinę, i takie emocjonalne, i takie finansowe, także taka pełnia, e, także jak najbardziej możecie, e, może to u Was w, w maju zaistnieć. E, tam mieliście też w tym czytaniu rocznym e, pazia kielichów, e, czyli jak najbardziej jakieś nowe początki, jakaś kreatywność. E, no, także u Was, jeśli chodzi o relacje, bardzo dobrze to wygląda. Jeśli chodzi o Waszą kartę radę na Wasze relacje, no to tutaj tak, co tu dużo mówić, po prostu jakby zachowajcie tą taką motywację, że tak powiem, determinację, siłę, żeby właśnie tutaj może też powalczyć o jakieś odrodzenie, czy to wasze wewnętrzne, czy to wasze relacji, czyli może będziecie musieli wykazać się też, karta Wam radzi jakąś taką cierpliwością co do jakiegoś może procesu rozwoju. <clears throat> No, ale ogólnie macie pozytywne karty i jeszcze szczególnie z tą, która się tutaj pojawiła, więc w Waszych relacjach wygląda, e, przepraszam, to dobrze. E, jeśli chodzi o singli, e, tutaj jak najbardziej może pojawić się coś nowego, coś ognistego, e, coś pasjonującego, bo macie asa buław, więc jak najbardziej jakiś nowy początek, jakaś nowa relacja, jakaś nowa osoba może się pojawić, ale no pojawiają się jakieś takie zmartwienia, czy zamartwianie się, albo jakieś pesy, pesymistyczne myśli, e, także być może coś się pojawi, a Wam będą jakieś takie negatywne myśli chodziły e, po głowie odnośnie tego nowego początku. No nieźle jeszcze na Was rozładował mi się telefon, nawet nie zauważyłam, że, że już miałam tak mało baterii i mi się rozładowało na Was, także <laughs> jesteście ostatnim znakiem, już wymęczyłam chyba telefon, mikrofony, wszystko. No ale jeśli chodzi o Was, o, o singli, No, tak jak wspomniałam, tutaj mogą być też jakieś lęki, na przykład o ten nowy początek, ale warto by było się otworzyć, zachować to otwarte serce, jakby jakieś kreowanie, właśnie skupić się na kreowaniu, tworzeniu czegoś nowego. Tutaj właśnie z tą kartą, ona też bardzo mówi, ma taki przekaz, że pamiętaj, że jesteś we właściwym czasie i we właściwym miejscu, także też nawet pojawienie się jakiejś osoby, nawet właśnie jakby trzeba tutaj iść w jakimś nowym kierunku, wasza droga mówi, jakoś wnieść świeżą energię, świeże uczucia, właśnie pozbyć się może jakichś ograniczeń, jakichś lęków, jakichś zmartwień, porzucić te zmartwienia, bo tutaj karta by mówiła, że jakby jest szansa na pojawienie się właśnie odpowiedniej osoby w odpowiednim czasie. Także może warto by było przyjrzeć się temu i przyjąć być może to nowe, co się do Was, co u Was się pojawia i właśnie wyjść z tych, z jakichś po prostu pesy-, pesymizmu. Jeśli chodzi o Waszą sferę zawodową, tutaj jest jakieś zakończenie, czy też jakiś nowy początek może się pojawiać, czy już się pojawił, czy po prostu wiecie, że coś na Was czeka, ale właśnie wiąże się to z jakimś zakończeniem i być może z jakąś decyzją, więc Wy na przykład może nie będziecie wiedzieć, czy coś kończyć, czy nie kończyć, czy zaczynać coś nowego, więc możecie się wahać, jakby rozmyślać jakieś opcje, próbować sobie przemyśleć, przeanalizować coś, co wybrać, co tak naprawdę może być dla Was już oczywiste, może już wiecie dokładnie, jaką decyzję powinniście podjąć, może jak to słyszycie, to już wiecie, co się kończy, albo co się rozpoczyna, albo co się powinno zakończyć, albo co powinno się zmienić, przetransformować u Was w pracy, w tej sferze zawodowej. Także u Was, barany, tutaj pokazuje się jakieś zakończenia, jakaś decyzja do podjęcia, która tak naprawdę może być oczywista, może być logiczna, może doskonale wiecie, co powinno się zmienić. No i, i właśnie tutaj nawet karta rada by Wam radziła, że żebyście to brali, żebyście przyjęli to, żebyście po prostu szli w kierunku tego, co sprawia Wam przyjemność, co Wam sprawia satysfakcję, co daje Wam spełnienie. Także jeśli chodzi o Waszą sferę zawodową, ruszajcie wybór tak naprawdę, zmianę czy jakieś zakończenie podejmijcie właśnie, żeby iść w kierunku tego, co daje Wam spełnienie, co daje Wam satysfakcję i też właśnie tutaj to może być jakaś szczęśliwa zmiana, która do Was idzie właśnie w odpowiednim czasie, w odpowiednim momencie. Zwróćcie uwagę też właśnie na znaki, tak jak wspomniałam, z tej karty może być taki przekaz na jakąś synchroniczność. Czasami jeśli prosicie o jakiś znak, to go dostajecie, no to właśnie zwrócaj, zwracajcie na to uwagę, jeśli będziecie się wahać z jakąś decyzją na przykład. No to by było na tyle, barany. Dziękuję Wam za obecność, no i do usłyszenia w kolejnych przekazach. Pa!